Top 3 osoby, które są do siebie podobne. Numer 1 Zeju Pok i xayoo. 2 Fat japczan i gruby AK-47. Numer 3 Lucky Steve i Giga Chad.
Mocno.
Ej! Nie. A, kurwa! Jebany niedźwiedź!
Ja pierdolę.
Nie skipuj, Olka.
Sorry, nie będzie dzisiaj filmu z Fortnite'a, bo mi się nie chce uruchamiać. Może jutro. Sorry, nie będzie dzisiaj.
Jak? Jak on zniknął? Nie było go! Jak to możliwe, że go nie było w krzaku?
Nie było go w
No cześć, szmato jebana w dupę, ty kurwo pierdolona. Co tam? No cześć, szmato jebana w dupę, ty kurwo pierdolona.
Jadłeś mefedron dzisiaj? Mefedron dzisiaj brałeś? Patrz na mnie, jak do ciebie mówię. Jadłeś mefedron dziś? Jakiś podejrzany jesteś. Tak. Mefedron na pewno musiałeś ładować. No, widać po tobie. No widać po tobie, no widać, no jak nic, no widać, no. No. Tak.
Płynnie odchodzi afera, dostajesz cepa i dupa. Strzał, strzał, nie ma co po tobie zbierać.
Sentinio w strachu.
Oh wow. Oh wow. No. Oh wow. Quiet. Quiet.
Zakurwi.
Powiedz mi, jaki jest twój stosunek do alkoholu?
Elegancki.
Nie odmawiam.
Elegancki.
A, elegancki, kurwa.
A tak bliżej?
To znaczy, alkohol to jest moje hobby. To znaczy, lubię spożywać alkohol.
Często się spotykacie?
Z alkoholem?
Zdarza się, że często.
Pytanie pierwsze.
Poland iyo Roberto Lewandowski.
Roberto Lewandowski.
Roberto Lewandowski iyo Memphis Depay.
Roberto Lewandowski.
Roberto Lewandowski iyo Lakakakaka.
Roberto Lewandowski.
Roberto Lewandowski iyo Rashford.
To jest jakiś inny świat, kurwa.
Co to wspaniale?
Hello. Siema. Co? A, dobra.
A ja dzisiaj mam takie nietypowe zamówienie, bo chciałbym zamówić 2 gramy CP, 3 gramy MA i jednego GTA. Tylko proszę, żeby było...
Weź zjedz butelkę. Weź zjedz butelkę.
Ale
Dobra.
Damn, Daniel!
To się wtopił w tło.
你坐着我脚了，快！
O kurwa!
Cocaina, eroina, crack, hashish, fumo, ketamina, anfetamina, bombe, bombe, Mario.
Ale trik.
Try not to Fortnite Dance Challenge.
Level expert.
Try not to Fortnite.
To w Anglii, tak?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy ma pan jakąś poradę na koronawirusa?
Tak, oczywiście. Proszę wypierdalać.
Hey man, will you open this?
Man, I'm doing my Christmas list, man.
Come on, man, help me out.
Man, damn!
Ściśnie.
Thank you, man.
What the fuck is that? What the fuck? Nigga, where y'all going? What the fuck is that? Mike Wazowski? What the fuck is that?
Look, I'm a London scammer. I see it, I want it, I click it, now it's the bando, pirates whip it.
Ej, a znaczy taki kawał? Leci szynka przez Saharę, Leci, leci, leci.
Klasyk.
Ja kurwa spaliłem.
To już było, nie?
Fast food delivery service to the chickens.
Nie, może nie.
I offer a fast food delivery service to the chickens.
Widziałem teraz TikToka, jak ktoś tak jakoś dziwnie łapał kubek ręką na odwrót. I takie, nie wiem, trzeba mieć nieźle wygięte te palce, nie, bo u mnie to jest maksimum. Chociażby tak. Widziałem.
Top 5 Scariest Jumpscares. Scary Alerts número 5. Top 5 Scariest.
Tutaj Mietek za 100 euro będzie ładował łeb tutaj do tego wiadra.
A to stary filmik jest.
Za 100 euro. Proszę bardzo. Ładujesz? Tylko ci mówię, nie, głowa, ręce z boku i głowa cała wchodzi.
Zostaw do tego. Do dna.
Do dna? Łeb do dna.
Raz. Tak żeby... Dwa, trzy.
Kurwa, mam flashbacki. Ale szef, nie? W chuj do dna.
Jak mumia.
Wygląda jak z Władców Pierścieni.
It's alright.
We don't need therapy.
How's your mental
Hanczon! Kurwa, gdzie idziesz?
I don't believe.
Gdzie?
To home.
No.
To home.
Podrzucisz kawałek?
Kurwa, ja sam bez samochodu jestem.
A to co to jest?
To gutka UFO, kurwa, jest.
A, może tak być. A nagrywasz mnie?
Nie, spierdalam, nara.
Nagrywasz.
Sfermentowanego picia.
O kurwa!
Times, I'll give you $60.
Times, I'll give you $60.
5 de saddest capibaras. Number 1. Hugged capibara. Number 2. Rejected capibara. Number 3. Crying capibara. Number 4. Just sad capibara. Number 5. Bullied capibara.
Zrozumiałem.
Hungry? I eat all day.